Witajcie kochani w kolejnym vlogmasie, przedostatnim. My do ubierania choinki, fakt, że jest już bardzo późno, ale u nas tak zawsze. I nie ma światełek. Miałam kupić światełka, ale stwierdziłam, że wykorzystam te stare, które mam, takie kolorowe. No i oczywiście gdzieś są w piwnicy, ale nie możemy ich znaleźć. Więc Robert pojechał do sklepu. Carrefour jest 24 na dobę otwarty, ale nie wiem, czy jakieś jeszcze światełka będą, czy będzie jakikolwiek wybór. Zapraszam do oglądania. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. 21. O, gwiazda betlejemska, pierniczek, reniferek, ale fajny ma Filip.
I miałem takiego lucika pierniczka. Głowa.
To tak.
Fajne. Fajne.
Nie zgadnę, gwiazda.
Nie.
No powiedz, przecież nie będę zgadywać.
Bałwan.
A, głowa bałwana. Aha.
Siebie.
Kto tu czeka? Kto tu czeka? <laughs> Co się znowu stało?
Jest jeden kolcz.
Serio? Jeden kolczyk? Nie no, drugi może wypadł.
Może do nosa.
No.
Nie, proszę, tylko nie to.
Stegozaur! Mamo, stegozaur! No nie otwierają.
Ale piękne.
Zareklamuj ten kalendarz, niech mi nowy przyślą.
No proszę was, no widzicie? Tyle osób pokazuje na vlogu i wszyscy wszystko mają.
Kolejne.
Na innych vlogach. A my już trzecia rzecz jakaś... Nie. Jestem załamana.
Mają przysłać nowy.
Kolejna, ale jest deska cukrowa.
Pokaż.
Ale ładna.
Z kokardką. Mhm.
Wątpię, żeby mamo to wypadło, bo są dwie zatyczki aż.
Proszę. No właśnie.
Ja mu wysypię. Takie duże kosteczki.
Mhm.
Nie pokazał.
Idę, co ty tam szmerasz?
<laughs> No, stegozaur.
Ja położę lepiej kalendarz. Ibusia. No chodź, Filipek.
Na stół.
Może drwałam.
Ale on fajnie wygląda.
Oj, jest.
Czapka, którą dostał w przedszkolu.
Dopiero teraz u nas się święta zaczęły.
Nie ma jeszcze świąt. Gdzie jeszcze tyle sprzątania? Dopiero wasz pokój ogarnięty.
Cio.
No jaki, Gabi?
Kwarc żelazisty podnosi optymizm i wewnętrzną siłę, dodaje energii.
Mhm.
Znak zodiaku baran byk. Znowu nie na mnie.
Na ciebie co tylko było? Kwarc różowy?
Mamo, kemprozaur!
Trzy rzeczy.
Wow, ale świetny. Pokaż na pewno.
Trzy rzeczy można. Wszystko jest na byka, koziorożca.
Tak, kentrozaur.
I raka.
Ja nie wiem, jak on to ogarnia.
Nie podoba mi się.
Nie podoba ci się?
Nie.
Żelazisty? Pokaż. Ale dlaczego go nie wyjęłaś?
Bo mi się nie podoba, taki jest dziwny.
Nie wypadaj.
Nie no, fajny, pomarańczowy taki.
Mogę na chwilę, mamo?
Super jest, ale wygląda, jakby był pomalowany.
Mamo, mamo, mogę na chwilę? Mamo, mogę na chwilę? Mogę na chwilę. Au!
Czekajcie, z bliska wam pokażę.
Mamo.
Zobaczcie, trochę wygląda, jakby był pomalowany jakąś farbą. Kwarc żelazisty. Mi się podoba. Pokaż, Haniulka.
Czekaj, bo się skupiłem.
Taka jakaś kostka z kuleczkami. Trzeba chyba tutaj te kuleczki trafić. Tak, tą przez tą dziurkę, tak. Do środka. A, fajne. Na koncentrację.
Może to zrób tak.
A, i miała jeszcze tą sprężynkę, bo skądś wypadła. O, ale to nie jest tak... O!
Oddawaj! Nie zabieraj mi!
Coś chcę zobaczyć.
Zawsze musicie się kłócić. Co będziemy robić teraz?
Pierniki.
Pierniczki!
Aha, dobra. No to my robimy pierniczki. Tak jak już mówiłam, z gotowej masy. Trzeba dodać tutaj tylko jajko, 100 gram masła i mąka do podsypania.
Otworzyć?
Taką stolnicę kupiłam w Pepco silikonową. Nie wiem, jak się sprawdza pierwszy raz. I mój wałek kupiony na promce w Biedronce.
Dobra, ja już wiem. Otwieram.
A tutaj te domki, co zrobiły dzieciaki. No, przepiękne. W jednym opakowaniu mieliśmy taką foremeczkę.
Chyba, że to jest ten król, bo ma taką koronę.
Właśnie jakiś król, księżniczka chyba to jest. A w tamtym reniferek. Pokażesz, Hania? O, szkoda, że smok nam się nie trafił. Świąteczny reniferek.
No bo ja tak zrobię.
No to już, otwieramy to i wsypujemy. I jeszcze 100 gram masła trzeba dodać.
Robię.
Dwa Mikołaje już mieszają. Już prawie ugniecione ciasto. No jak wam idzie? Ulepione kulki? Kubki?
<laughs>
Kubki brązowe.
No, brązowe to też są pierniki i kubki.
<laughs> No przecież wiem. Chyba już gotowe, co?
Tak.
Mamy stolnicę, to teraz będziemy sypać sobie trochę mąki. Trochę dużo.
Trochę.
Nie wiem.
Jaki kucharz.
No, trzeba tak robić, żeby się nie przyklejało ciasto, tak?
Mhm. Mogę na chwilę? <laughs> Też w drugą stronę też wałkuj. O tak, ja nie wiem, czy dasz radę.
No. Tu już są takie pierniczki i tu dalej robimy. Zaraz ta taca idzie do piekarnika. Tak, trzeba podsypać troszkę.
Żeby się nie przyklejało? Ile? No nie wiem ile.
Strzepnie się. I tak tego potem nie czuć.
I tak to można tego się przykleiło. No ale takie grube. Dobra.
Produkcja trwa.
No.
Filipuś teraz będzie wałkował.
Weź temu te foremki. Część pierniczków już upieczona. O. A część będziemy ozdabiać jutro. Ja wracam właśnie ze sklepu. Powiem wam, że jest tragedia. Stałam w kolejce po bułkę dla Filipka. O, muszę ruszyć. Po bułkę dla Filipka pół godziny w piekarni. Robert upiekł dwa pierniki. Jeden do jednych rodziców, drugi do drugich. Mam nadzieję, że jest pyszny. I tutaj zostały jeszcze takie ciasto, to wyciął te ciasteczka i posypie się je. One są mięciutkie. Cukrem pudrem i też bardzo fajne. Bierzemy się za ozdabianie pierniczków i mamy tak, lukry.
Na później.
Biały, różowy, niebieski, zielony i dwa żółte, bo myślałam, że żółtego nie mamy
Różowy. Zielony i dwa żółte.
Mamo, ja najbardziej lubię zielony.
i dzisiaj wzięłam. Takie mamy pisaki, tu są cztery kolory, takie świąteczne bardziej. I te pastelowe, ale ja mówiłam w zeszłym roku, że one gorzej schną. No ale wzięliśmy też takie posypki. Pokazywałam chyba taką ze śnieżynkami, z gwiazdkami, taką świąteczną.
Taką zieloną. I to chyba mieliśmy rok temu też jeszcze, nie?
Tak, ta jest z zeszłego roku. To też pokazywałam. Mamy jeszcze o taką drobniutką posypkę. Zaraz ją wysypę na talerzyk. Lusio tu ma parę dinozaurów.
Co?
Tutaj jeszcze jest taka posypka i takie piegi.
No właśnie, dobry pomysł, żeby
To już sobie
Ja to mogę.
powykładaliśmy wszystko, różne posypki. A tu są pierniczki, to nie wszystkie oczywiście.
Weź ty zgnieć te są już żółte.
I tutaj tych chyba, no trzeba troszkę ugnieść.
Troszkę mówię, no.
Dobra.
Słyszysz?
Filipuś robi pierniczka pięknego. No nie bój się rozsmarować, tak jakbyś pędzelkiem malował.
Ale to co?
Mamo, co się dzieje?
No nie szkodzi, <laughs> siku robi.
<laughs>
<laughs> Ania gwiazdeczkę ozdabia, Gabi też na razie gwiazdeczkę. Pomóc ci, Fifi? To są pierwsze pierniczki. Gabrysi gwiazdka, Filipka ludzik i Hani gwiazdeczka. Śliczne. A teraz Hania robi ludzika. Filipuś choineczkę. Ale śliczna. Ale słodziak. Hania dzisiaj zakatarzona. Ja nie wiem, kiedy my z tych chorób wszystkich wyjdziemy.
Mam.
Filipuś reniferka robi. Coś to światło takie kiepskie.
Ja to chyba później muszę spłaszczyć jakoś.
A Gabi skarpetę.
Mamo, teraz czerwony.
Trzeba było jakieś śnieżynki przykleić.
Mamo, czerwony.
Dobra. Skończyliśmy robić pierniczki. Tu jest końcówka. Pierwsza blacha. O, takie. Ja też troszkę robiłam. Super.
Tu kolejne pierniczki, ale światło jest u nas w kuchni takie beznadziejne, że no nie zobaczycie tego. Jak to ładnie wygląda. I kolejne są tu i jeszcze tam, także raz, dwa, trzy, cztery blaszki takich pierniczków wyszły. A podniesiesz chociaż to? Nie, chciałeś mi <laughs> podświetlić. Tą jedną tylko, żebym pokazała tam, o, pod spodem. O, teraz to już w ogóle nie, bo światło zasłania. Dobra, nie, nie. No. Takie pierniki. Dobra. To jest nasza choineczka. O, tak.
Większa ode mnie jest.
Tak, z tym czubkiem może tak. Musimy powiązać teraz sznureczki niestety.
Zawieś Lunio. O, Lunio wieszą.
Ma tam.
Się nie chce mi wychodzić.
Jest. Ubieraj, Haniulcia, ubieraj. Bardzo ładnie.
Cio.
Tu coś za dużo, Hania, żółtych jest, tych złotych to przewieź.
Cio.
Białe.
Przyszedł pan piernik. <laughs> Tu jest lampa, to przeszkadza. Jej.
Wszystko mam w pierniki.
Tak, właśnie. <laughs> I skarpety. A Hania ma miszmasz. Bałwanki, gwiazdki, skarpety i renifer.
Tak. Ale ładna choinka, taka kolorowa.
Taka. O, i tak.
Te domki ładnie wyglądają.
No.
Bardzo ładnie tam jeszcze gwiazda betlejemska.
No, ślicznie.
Dobranoc.
Ja też już idę spać.
Dobranoc.
No. I w dzisiejszym vlogu to już tyle. Jest bardzo późno, już jestem też zmęczona, ale jeszcze zmontuję tego vloga. Ja co roku sobie obiecuję, że zrobię wszystko wcześniej, przygotuję wszystko wcześniej, jak zwykle na ostatnią chwilę, ale ja nawet jak sobie zaplanuję, że dzisiaj będziemy robić to, to, to i to, to i tak mi nie wychodzi, więc żadne tu planowanie, organizacja mi nie pomoże. Po prostu tak mam. I choćbym chciała, to to samo jest z pakowaniem na wakacje. To mi po prostu nie wychodzi. No, to tyle, co <laughs> chciałam Wam powiedzieć. Do zobaczenia w kolejnym, ostatnim vlogmasie. Jutro już, albo pojutrze, no bo wiecie, Wigilia, nie wiem, czy mi się uda wrzucić po prostu ostatniego vlogmasa. No, do zobaczenia. Pa, pa.